Siemanko wszystkim y, na moim kanale, dziś kolejny odcinek z Pro Evolution Soccer i powiem wam, że jestem zachwycony. Wiecie dlaczego? Bo E A Sports y, zazwyczaj, y, jeśli daje coś za darmo, to y, najpierw musi coś zabrać. A Konami y, ma tak, że nam daje, ale nic nie zabiera i to jest piękne. Pewnie myślicie, ale o co mi chodzi i tak dalej. A więc e, kilka dni temu e, i, Jezu, E A Sports, ble, Konami dał nam czterysta punktów My Club Points. Oczywiście tych żółtych, jeśli ktoś jeszcze nie zna nazwy. I e, jestem w niebo wzięty, bo czterysta punktów to jest naprawdę sporo. Ja mus-, jakbym chciał mieć tyle, musiałbym po pierwsze zbierać je około miesiąca tak naprawdę, bo rzadko gram mecze, a jeśli gram mecze, to dwa, trzy i to jeszcze tam z dwa przegram. A oni nam dali tylko dlatego, że Pro Evolution Soccer przekroczyło czterysta milionów pobrań, więc to jest po prostu piękne. Eee, no i to jest piękne. Już brak mi słów. No ale dobra, przechodzimy do e, odcinka tak naprawdę. E, myślałem, co by tu zrobić i odpowiedź była prosta. Pack opening, a dokładnie ball opening. Mamy też dwie czarne piłki, więc yy, zacznijmy tak naprawdę od nich. Powiem wam, że dziś naprawdę będzie bardzo dużo piłek. Multum. O, zaczynamy od Ligi Angielskiej. Bramkarz. Yy, jedynka. To jest Hugo Lloris chyba, tak? Tak, z Tottenhamu. Nam na razie bramkarzy to wystarczy po dwóch Alissonach z rzędu. osiemdziesiąt sześć Hugo Lloris, yy, więc nawet spoko, no nie? E, tych żółtych, w sensie złotych i srebrnych nie będę otwierał na odcinku, bo to szkoda czasu. No chyba że trafię jakiś szrot, więc <laughs> postanowię e, jednak otworzyć. Okej, kolejna liga angielska. Oj, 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 to może, to może być coś dobrego, bo to jest Manchester City dziesiątka. Czy to jest Kevin De Bruyne? Aguero, o ja! Aguero, no tak, De Bruyne ma siedemnaście chyba. What the fuck? dziewięćdziesiąt overalla Sergio Kun Aguero, what the fuck? To dobry traf był i ja nie mogę, nie wiedziałem, że on ma aż tyle overalla. Aż sprawdzę, <laughs> czy to się naprawdę nagrywa. Tak, to się nagrywa, no nie? Dobra, e, i mamy pięćset pięćdziesiąt punktów. E, Mamy też do wyboru trzy takie mm, zestawy piłeczek. Mamy tutaj oczywiście Team of the Week, czy jakoś tak, yy, tak mi się wydaje. Team of the Week European Club Championship, czyli po prostu yy, zawodnik, zawodnicy tygodnia z Ligi Mistrzów tak naprawdę. No i mamy Kevina De Bruyne, Sergio Ramos, yy, Thiago i ja postanowiłem to otworzyć i otwieramy. Mam nadzieję, że będzie Liga Angielska, będzie trochę tego, yy, tych emocji. Ale jest hiszpańska, to może być Sergio Ramos? Aj, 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 nie. El Nesyri. Czyli yy, zaczynamy od najgorszej, yy, od najgorszego możliwego trafu, więc no. E, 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 no nieciekawie. Okej, teraz otwórzmy e, Player of the Week, taki zwykły. Mm, Mamy tam e, Benzema, a miałem pokazać, no dobra. Jest Benzema, Lewandowski i tak dalej, więc liga. Zaczynamy od Ligi Francuskiej, okej. Di Maria, to jest chyba Angel Di Maria, tak, tak. Y, To też jest w sumie dobry traf, bo... Mm, dziewięćdziesiąt jeden overalla, no to to jest naprawdę jeden z chyba z lepszych tam. Tak mi się wydaje. Trzeci najlepszy, no to też nie jest źle. No dobra. Iconic Moments Manchester United. Tak, idziemy sobie po kolei. Aj, nie ma, nie ma i Icons Moments, no ale dobra. Mm, Liga Angielska oczywiście. I srebrna piłka, siódemka, czy to jest Nketiah? Nie, Bukayo Saka. A, na, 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 nieładnie, siedemdziesiąt dziewięć overalla, ja pierdzielę. No dobra, no to yy, zacznijmy drugą kolejkę od yy, Player of the Week. Czekamy na, czekamy na yy, potężny traf, bo no na razie to cienko, cienko. Okej, znowu Liga Hiszpańska. Może teraz ten Sergio Ramos, Barcelona. Dwójka, czy to jest Serginho Dest? Tak, to jest Serginho Dest. Yy, Nie wiem, ile on ma oceny ogólnej. osiemdziesiąt sześć, no. Eee, słabo, słabo, powiem wam. No i co, e, ostatnia paczka przed nami. No to otwórzmy ten Player of the Week, e, European Club Championship. No i liczymy na coś naprawdę grubego. Uwaga, dajcie mi coś, dajcie mi. Jest Liga Hiszpańska, błagam, Sergio Ramos, Sergio Ramos, Sergio Ramos. No ja pierdolę, znowu El Nesyri. Kurwa, klątwa dwóch takich samych to już mnie dopada. Najpierw Alisson, teraz El Nesyri, no. Na co mi? No już wolałbym, zobaczcie, ludziska, no wolałbym yy, trafić zamiast tego El Nesyri, no już kuźwa tego Oliveira z Porto. No ja nie mogę.
Oj, no dobra, <laughs> pack opening znowu nieudany. A co tu mi... A, dobra, tak zauważyłem, że coś mi się świeci u góry, a to jest przecież... E, to są srebrne i e, złote piłki. E, mamy jakieś e, zadania odblokowane, że a, logowanie się trzydzieści razy. O, ja, trzydzieści dni już się loguję, no. Kto by powiedział. E, jeszcze coś tutaj. E, Americas. E, no dobra. E, ogólnie powiem wam, że... Mm, Okej, wejdźmy do składu. E, zastanawiałem się, mm, pamiętacie pewnie, jak miałem mm, takie czerwone tło i, i nie wiedziałem o C B i o co chodzi i tak dalej. E, okazało się, że mam za mało, e, nie, za dużo cost. Nie wiem, co to jest jakby wymaganie składu, może ogólny overall, suma ogólnych overalli e, była za duża niż e, ma trener na swojej jakby karcie. I e, obniżyłem ławkę trochę i było dobrze. I ogólnie e, zdałem sobie wreszcie sprawę z tego, że można kupywać menedżerów. Zobaczcie, tu mam zakładkę manager i mogę sobie kupić e, menedżera, no nie? I to jest takie what the fuck. No normalnie mi to banie zryło, bo nie wiedziałem dokładnie, nie wiedziałem w ogóle, e, że coś takiego jest. I e, tak właśnie patrzę, mamy tylko tylu. E, Marco Rossi. To jest selekcjoner Włoch, nie Włoch, tylko Węgier. Wow. I tak myślę, myślę, myślę nad którą tu, form którą tu formację wybrać, bo zobaczcie, mamy e, formację teraz cztery trzy trzy z defensywnym pomocnikiem i choć w sumie, choć w sumie, czekajcie, bo trafiłem tego Angela Di Maria i mamy, zobaczcie, dziewięćdziesiąt cztery Team Spirit i, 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 i on nam świetnie tu pasuje na prawym skrzydle, więc myślę, że chyba nie ma co zmieniać tej formacji. Tak, ej, tak, dobra, nie będziemy tego zmieniać na razie. Yy, choć zobaczę, naj... nie, zobaczę, czy jest w ogóle cztery trzy trzy ofensywnie, bo to jest offensive yy, formacja, cztery trzy trzy offensive. Ten ziomek ma cztery trzy trzy, ale czy to jest ser... Hmm. Offensive, no dobra, to yy, kupujemy go za osiemnaście tysięcy tych niebieskich punktów. Yy, mam ich sporo, więc yy, Jesteśmy bogaci. A, i także nie, mm, nie wydajemy ich sporo na te kontrakty, bo wiecie, co dziesięć meczy, w dziesięciu meczach to y, zyskamy tyle samo, albo nawet i więcej, więc y, nie ma opcji, nie ma mm, potrzeby trzymać i chomikować tych punktów y, na przyszłość. No chyba że trzeba, ja <laughs> jeszcze tego nie wiem. Dobra, zmieniamy sobie menedżera na, to jest Wiktor, Wiktor dos Santos, no dobra, nie znam go, nie wiem, kogo trenuje, czy w ogóle jest taki, czy to jest w ogóle e, wygenerowany przez grę. I, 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 i... Aha, okej, czyli e, Team Spirit e, wraz z e, zmianą trenera też się zmienia. Warto, warto to wiedzieć, naprawdę warto. E, ale ważne jest to, że można nadal zmieniać między tymi trenerami. I co, i co? No dobra, no to, <laughs> no to nie ma co zmieniać. Też w, zauważyłem, że można... Jezu, czy mo, że można, że mam sporo tych treningów. Trainers, to nie, tutaj można konwertować. A nie, to tutaj, dobra. Że mam sporo tych treningów, zobaczcie, mam multum i tutaj mamy czterdzieści dwa tysiące, więc to jest po czterdzieści dwa tysiące, więc to można e, ładnie e, d, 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 ulepszyć tych zawodników, e, więc teraz postanowiłem to zrobić. Wrzucamy do e, Bergkampa jakichś tutaj takich e, parówiaków. Okej, nagrywa się. Tutaj mamy trenerów. Okej. Dobra, ja tutaj jemu porzucam i widzimy się, słyszymy się, jak już właśnie powybieram mu tych e, trenerów i już zobaczymy, ile będzie miał overalla. Okej, wrzuciłem mu i e, ma maksymalny level dwudziesty trzeci i dziewięćdziesiąt sześć overalla, więc to jest naprawdę dobry już e, overall. Wrzućmy też Di Marii. Mm. No i dobra, tutaj nadal mam sporo, więc to trochę schodzi, te zaznaczanie, bo nie można tak zaznaczyć większość. Więc co? Ten sam, te same kuźwa działanie i słyszymy się za chwilę. Ok, Di Maria już ulepszony, dziewięćdziesiąt pięć overalla, więc to też jest spoko. Mam jeszcze sporo tych e, zawodni e, treningów, więc e, Luis Alberto, czas na ciebie.
No i dobra, słyszymy się za chwilę. Okej, postanowiłem wam nie pokazywać tego już, e, jak ulepszam i tak dalej. E, teraz wam powiem, kogo ulepszyłem. Ulepszyłem oczywiście e, Tierneya na dziewięć trzy, Varana na dziewięć sześć, e, Walkera dziewięćdziesiąt na dziewięćdziesiąt trzy, e, Di Maria na dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt cztery Gündogan, dziewięćdziesiąt osiem Bergkamp, dziewięćdziesiąt pięć Alberto, osiemdziesiąt osiem e, Mertens, ale on oczywiście ma tam dziewięćdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt sześć, już nie pamiętam, ale no wiecie, na pozycji traci. I e, no i co? Dziś taki, taki odcinek tylko z otwierania. Mam nadzieję, że wam się spodobało. E, kilka dobrych trafów, ale wiecie, nie za bardzo nie wiem, co dać w tytule, <laughs> czy Liga Hiszpańska i Player of the Week, e, UEFA Champions League i tak dalej, jak on się tam nazywa, czy <laughs> że nic nie trafiłem. E, No i co? Mam, nadzie- mam nadzieję, że wam się spodobało. Klikajcie lajka, subskrypcję e, po więcej i co? Oczekujcie następnego odcinka. Życzę miłego dnia. Piona.